trzynastego października początek festiwalu Prapremier. Bydgoszcz informuje. Festiwal Prapremier w tym roku odbędzie się już po raz dwudziesty drugi. Jego przewodnie hasło brzmi Pola walki. Współczesne doświadczenia, wojna w Ukrainie, pandemia, kryzys klimatyczny skłoniły Wojciecha Farugę i Julię Cholewińską z Teatru Polskiego do refleksji, że współczesny świat jest właśnie polem walki. Siedem przedstawień, które widzowie zobaczą w ramach festiwalu, to kolejne próby odpowiedzi na pytania o dzisiejszy świat i jego wyzwania. Spektakle będą do obejrzenia od trzynastego do dwudziestego pierwszego października. Następnie odbędą się sceniczne czytania pięciu tekstów, które są finalistami konkursu Aurora, Nagrody Dramaturgicznej Miasta Bydgoszczy.
Tegoroczna edycja odbywa się pod hasłem Pola walki i poprzez zróżnicowany program badamy i rozpoznajemy różne pola walki i różne walki, którą artyści prowadzą we współczesnym świecie i we współczesnym teatrze.
Czytaj więcej na w w w kropka bydgoszcz informuje kropka p l.